Cześć, tu Jarzyna, a to jest mój podcast. Podcast o klasycznej motoryzacji, o ciekawych ludziach, miejscach i o historiach, które chcę Wam opowiedzieć. Cześć, cześć! Wszystkiego dobrego w nowym roku. To jest pierwszy odcinek tego podcastu w 2020 roku. Dzisiaj historia mojego kolegi Marcina, ksywka Mardom z klubu 125p, który oczywiście ma Fiata 125p, ale nie tylko. Zapraszam Was do niego do garażu, jak to sezon garażowy. Dowiecie się, co tam w tym garażu się mieści. Ja tylko powiem, że odcinek został nagrany podczas naszej wyprawy żukiem po Polsce, czyli parę miesięcy temu, we wrześniu. Natomiast myślę, że fajnie wpisuje się w ten noworoczny klimat. Nic więcej nie mówię, zapraszam Was. No i jesteśmy w Legionowie. Przyjechaliśmy zanim do Warszawy, to przyjechaliśmy do mojego kolegi, do Marcina z klubu 125p, by zobaczyć jego kolekcję. To tak na szybko. Dobra, wchodzimy do niego do garażu. Dzień dobry.
Plus 5 kawałeczków. Przylaz z Gdańska. <laughs> Z Krakowa.
Co ty tutaj trzymasz?
Stare graty. <laughs> I trochę śmieci. Nie no, samochody takie nasze, które lubimy.
Rozmawialiśmy przed chwilą jeszcze, przyjechaliśmy zaraz z Żukiem, to stał tutaj, ale do niedawna twój polonez, perełka twojej kolekcji.
Tak, Borewicz. Borewicz w C-klasie, czyli taki rzadko spotykany samochód. A może dlatego perełka, no bo też nigdy nie był blacharsko naprawiany, także i fajny jest.
I gdzie on wyjechał? Nie na złom.
<laughs> Nie, wyjechał do swojej macierzy, czyli do FSO, do muzeum w FSO.
Ile tam postoi?
Nie wiem, niech sobie stoi. <laughs> O, to brzmi jak Fiat, polski Fiat nawet, no bardziej FSO już też, to 8.8, 125p.
A tu?
Nie wiem, czy słychać było w odgłosie, ale to kość słoniowa, jeden z najnudniejszych kolorów na Fiacie. <laughs>
To dla znawcy może słyszeli. A kiedy go kupiłeś?
O, nie pamiętam, bo ja nigdy nie mam pamięci do dat, no ale wcześniej...
No z 2010 pewnie, nie? Nie, później.
Nie, później, bo ja wcześniej miałem takiego samego, no ten generalnie pewnie jest ze mną ze 4 lata, no.
12. 4? Więcej.
No chyba, no albo 5, no mówię, no nie wiem, no Fiaty to są od 2008 roku, ale ten to mówię, no nie wiem, no wcześniej był identyczny, więc mi się myli.
Tak, ale pozmieniałeś w nim trochę rzeczy, nie? Z tego co pamiętam, to były inne felgi, inny silnik, inna kierownica.
No tak, no fabrycznie były stalowe felgi, teraz są aluminiowe, ale zresztą przełożone z poprzedniego Fiata, bo ja się do nich przywiązałem, zawsze chciałem takie mieć. Kierownica też w sumie przełożona z tamtego Fiata. Wojtek zresztą, którego pozdrawiam, który kupił ode mnie poprzedniego Fiata, narzekał, że tą kierownicę w ostatniej chwili zdemontowałem, mu nic nie powiedziałem.
<laughs> A kupował dla kierownicy.
<laughs> Tak, no kupował dla kierownicy.
Kierownica Monte Carlo?
<laughs> Monte Carlo. Ale nie mówcie mu, że druga taka wisi na ścianie, bo jest Igora. <laughs> No i silnik też jest inny, ale teoretycznie tymczasowy i tymczasowo siedzi już 3 lata w tym samochodzie.
GSI, tak jak mówiłeś, nie?
Tak, GSI przerobiony na gaźnik i świetnie sobie daje radę.
A będzie docht.
A będzie dochc, tak.
Mhm.
No, jak się w końcu poskłada.
Idąc od tej naszej prawej strony mamy Fiata, mamy maluszka FL.
No, najnowszy nabytek w kolekcji. Taki zestaw obowiązkowy. Duży Fiat, Polonez i mały Fiat.
Każdy młody kolekcjoner samochodów z poprzedniej epoki, polskiej konstrukcji, powinien mieć dużego Fiata, malucha, Poloneza.
Tak, dokładnie. No to jest taki, jak to mówią, must have, tak?
<laughs> Tak.
<laughs>
No więc o Polonezie już mówiliśmy, jest duży Fiat, maluch, 90 rok, FL kupiony w tym roku.
W tym roku. No, przebieg teoretycznie pokazuje 30 parę tysięcy, ale nie będziemy oszukiwać, że raczej tyle nie ma.
Czy jakiś przebieg? Coś tam zrobione.
Także jest pewnie 130, patrząc po jego stanie zachowania.
No i patrząc po naklejce i po tym, o czym rozmawialiśmy kiedyś tam jeszcze wcześniej, to zlot, ogólnopolski zlot w Giżycku zaliczony.
Tak, no, maluchy były w tym roku kupione ze względu na to, że wymyśliliśmy sobie, że pojedziemy na zlot maluchów, a nie wpuszczają tam żadnych innych aut poza maluchami, więc trzeba było kupić malucha, żeby pojechać na zlot.
<laughs> To jednak i kolejny zlot chcecie jechać na zlot, kupcie sobie taki samochód, jaki jest potrzebny.
Słowo ciałem się stało, tak? Tak, dokładnie. Jak chcecie...
Ale nie sprzedajesz go, tylko on zostaje.
Nie, zostaje. No bo dalej będziemy jeździć na zloty maluchów.
Ty jeździłeś elegantem wcześniej, nie?
Raz w roku przynajmniej, no żeby się pajęczyny wydmuchały z wydechu. <laughs> Miałem eleganta.
Miałeś eleganta. Jeździłeś jako daily.
Zajeździłem go. Jeździłem jako daily, potem jeździłem jako pseudo rajdówka. <laughs> Mój najlepszy wynik w Kajotesach to Lucky Loser, ostatnie miejsce w Kajotesie i wygrałem przejazd chyba z panem Kajetanowiczem.
O. A na końcu stoi Polonez Caro. Ale to nie twój.
Na końcu stoi Polonez Caro, który sobie u mnie garażuje. Jest kolegi z klubu i jest też zachowany w oryginale. No i sobie czeka.
A ty miałeś jeszcze wcześniej innego Poloneza, nie?
Tak, miałem jeszcze plusa, atu sławetne, które...
A, miałem. No i to długo miałeś. I on był taki podróżniczy.
No długo.
A kto go kupił? Nie wiadomo, czy...
Nie, ciekawostka jest właśnie z tym związana.
No. A, trafiłem, dajesz.
<laughs> Trafiłeś. Słuchaj, sprzedawałem tego Poloneza ze względu na to, że stwierdziłem, że mam strasznie dużo tych samochodów.
<laughs> Nie, no jak? 3, 4.
No tak, wiesz, no fajny był ten Polonez, ale przyszła na niego delikatnie rzecz biorąc pora.
Żartuję.
Może to był pochopna decyzja, ale dobra. Wystawiłem go na sprzedaż i tak naprawdę następnego dnia przyjechało chyba dwóch chłopaków z okolic Mazur. Przejechali się, wypłacili pieniądze, zabrali i myślałem, że nasze drogi się rozejdą. <laughs> Ale żeby było śmiesznie, to niecałe 2 tygodnie później, to było przed zimą, bo wtedy najlepiej się sprzedaje plusy.
<laughs> Tak, Polonez Plus zresztą z gazem najlepiej sprzedaje się przed zimą, wtedy jego wartość rośnie dwukrotnie.
Ale co dla gazów, który jest w plusie? Nie.
No dla gazu i zimą, no to można upalać bokiem pod Tesco, no.
A.
Na wiosnę już się nie da upalać plusów za bardzo, więc wtedy się je tanio sprzedaje, a przed zimą się sprzedaje drogo.
Dobrze wiedzieć.
Tak, i historia generalnie jest o tyle śmieszna, że chłopaki, no to bardzo młode były chłopaki, gdzieś tam tym polonezem, najprawdopodobniej przy właśnie takim okazjonalnym upalaniu <laughs> pod Tesco, gdzieś tam zahaczyli kołem i Polonez został wystawiony znowuż na ogłoszenie w takim samym stanie praktycznie, jak było widać, w ogóle chyba moje zdjęcia były wykorzystane w tym ogłoszeniu, tylko było dopisane, że jest uszkodzony. Wtedy zadzwonili do mnie koledzy z Kocka, którzy nomen omen kupili ode mnie wcześniej tego rzeczonego mojego Fiata poprzedniego. Powiedzieli, czemu ty nie powiedziałeś, że sprzedajesz Poloneza, przecież my chcieliśmy go od ciebie kupić. To nie wiem, taka tradycja, że tam <laughs> Polonezy i Fiaty eksportujemy w stronę Kocka, tam wiesz.
Pod Lublin, bez Warszawy.
<laughs> Tak, w lubelskie. Mniejsza o to. No mówię, no przecież mówiłem, wrzuciłem wszędzie na te grupy nasze FSO. Kto pierwszy przyjechał, ten sobie przyjechał, no nawet nie dzwoniliście. Pojechali obejrzeć ten samochód, wynegocjowali taką cenę, że się za głowę złapałem. Okazało się, że uszkodzony był tylko jakiś drążek kierowniczy, więc nawet tym teoretycznie uszkodzonym samochodem dojechali na kołach gdzieś tam z Mazur w Lubelskie. Naprawili sobie ten drążek i samochód jeździ do tej pory, widuję go na zlotach, jest w rękach naszych kolegów, także <laughs> został, jak to mówimy, w rodzinie.
Prawilnych. To już teraz wiesz, do kogo masz dzwonić, jak będziesz sprzedawał coś.
Tak, dokładnie. <laughs> Ale na razie nie planuję nic sprzedawać.
Dobra. I ostatni mieszkaniec tego garażu, niemałego w sumie, Daily.
<laughs> Cinquecento. Upalane codziennie. Jakieś raz na półtora miesiąca zalewam do niego 10 litrów benzyny. <laughs> Tak jest upalany. Samochodzik kupiony dla mojego dziadka, ale z myślą taką, żeby miał trochę z jajem.
93 mówiłeś?
Trzeci, tak, jeszcze FSM.
FSM.
No. Także taki... No teraz podobno ciekawy Cinquecento, bo już mało ich się takich zostało.
W nietypowym kolorze, nie?
W kolorze nie wiem, czy w takim ciekawym.
Tak, teraz...
Jeszcze się do niego nie dobrałem z jakąś tam polerką, ale trzyma się kupy i...
Byłeś na spocie jakimś?
Nie, chyba nie byłem nim jeszcze na spocie, ale...
A, to jeszcze przed premierą.
<laughs> Chociaż może kiedyś byłem. Nie, nie wiem. Nie, chyba nie byłem. Chyba nie byłem, ale może kiedyś pojadę. Jeździ się nim fajniej niż maluchem. <laughs>
Masz coś w planach kupić? Rozsądek podpowiada.
Nie, no ciężko jest coś planować. Czasem życie pokazuje, że jak coś się trafi, to trzeba to kupić. <laughs> Kiedyś trafiała się piękna, garbata Warszawa z Węgier i sobie odmówiłem i teraz chyba bym nie odmówił, więc <laughs> nie można niczego planować, po prostu trzeba kupować to, co się trafia w dobrym stanie. O.
Puenta taka, że nie wolno sobie odmawiać klasyka, jak przychodzi na niego pora.
Nie. Nie odmawiaj sobie klasyka, nawet jak nie masz miejsca w garażu, to garaż się znajdzie.
<laughs> Nigdy nie odmawia. No, Dobra, to my jeszcze posiedzimy i za chwilę lecimy do Warszawy.
Czego pięknym przykładem jest ten oto garaż.
Tak, tak.
Ale lodówkę masz taką, jak w Muzeum PRL-u prawie mieli.
Bo to jest, słuchaj, bo to jest lodówka, którą dostałem od wujka.
<laughs> No właśnie.
On jej nigdy w życiu nie używał. Stała po prostu, oni wyjechali do Stanów. Chciałem ją zamontować do przyczepy swojej kempingowej. A właśnie, mam jeszcze przyczepę.
A, masz jeszcze przyczepę, no.
Niewiadówkę?
<laughs> Niewiadówka. Tam jest chyba na zdjęciu nawet.
Niewiadówkę. Tak, jest na zdjęciu razem z poprzednim
No jest.
Kalendarzu była tak.
Fiatem.
Uwaga, odpalamy Fiata.
Polamy Fiata.
I tak po kolei, dobra.
Teraz malucha.
Teraz malucha odpalamy. Ty, dosyć za pierwszym.
O! Czekaj, a Polonez co nam powie?
Jak nasz żuk. Poczekaj, Polonez. O, Polonez pięknie odpalił.
O, odpalił. Jeszcze Cinquecento.
Cinquecento jeszcze odpalamy. O, pięknie odpaliły.
Wszystkie odpalają za pierwszym razem.
No i przetestowane, dobra. A my sobie tu jeszcze posiedzimy.